Dobra gra.
Nie!
<laughs> Ja pierniczę.
Nie chciałem tak! Nie chciałem tak! Witam, a więc dzisiaj z Jakubkiem. To są dwie perspektywy. Na moim kanale zobaczycie to samo, co na Jakubka, w sensie tą samą rundę, tylko że inną perspektywę. Także jeżeli ktoś chce zobaczyć, ale nikt nie będzie chciał, to film będzie w moim opisku tam i w sumie nie wiem, beka z was. I tak w to nikt nie kliknij, po prostu zobaczycie albo u mnie, albo u Jakubka, no ale nie wiem, beka z was.
Ja pierniczę, to dobrze się zapowiada.
O, to był lekko w ogóle kompletnie niezamierzony ten head. Słyszałem go tam? Nie wiem, jestem karaluchem.
O kurnia.
Jaki dostał po mordku w ogóle. To był chyba, mogłem nie strzelać, bo to był chyba one tap, ale tam strzeliłem jeszcze dwa razy po jego śmierci.
Patrzcie, jaką mam rangę. Golda 3.
Kliknij tab i powiększ to na cały ekran.
Jestem człowiekiem.
Oni mają diglet śmieciuczki. Dobra, wygrywasz tam. Mądre to. Nie wiem, zrób coś śmiesznego.
Ja nie lubię nic śmiesznego robić w życiu.
No to nie gram już z tobą. Cheater! Uuuu.
Nie?
A, miało go zabić ten najdzik.
Defuzuję sobie. Dobra, jednak nie. Jednak tak. Nie zabijemy.
Nie wiem, ja cię zamorduję. Co się dzieje?
Nie, <laughs>
<laughs> Nie morduj mnie tylko. Dobra.
Ludzie, on nie żartował. On by to zrobił.
A tu jest Galil, weź tego. No tu jest Galil, pedalalku.
O, to sobie wezmę. Dobra, on zdążył.
A to był mądry kill, bo sobie tam skoczyłem do góry i z tego zabiłem, więc to tylko na moim kanale. A
Fajnie, chory.
nie wiem, co to było za zaklęcie czarnoksiężnikowe. Nie wiem.
Zakręć czarnoksiężnikowe.
Nie wiem, pozdrawiam mamę i tatę losowo. Jest na dole jeden chyba. Nie wiem, ale z niego żbik. Ale z niego, kurde, ninja jeden. Ale z niego mały stoptoś. Ale z niego szeptaś mały, taki chuliganek.
Mówisz? O kurde, on tu jest.
Ale z niego chuliganek malutki. Ale mu włożę kosę w plecoszki.
Dobra, czekam w takim razie.
Dobra, nie chciałem ryzykować.
Nie wiem, odkąd to tłumik dla beki w ogóle. Gram bez tłumika teraz.
A. <laughs> Zrób z tego kompilację z tego A. A, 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 A.
A.
Jak się dzieje?
No.
Co ty robisz? No co ty giniesz w ogóle? Co się dzieje? Ukraina nas zmorduje.
Nie, nieładnie tak zrobić, żeby tak powiedzieli mnie.
Jednak ma 0 killi, więc jednak nie.
Nie gram za wupą, pokazuję skille teraz w gierce.
W komentarzach tam musicie pisać zmień profilowy Jakubek penis.
Oj.
Nie wiem, co się dzieje.
Dobra, to mnie trolują.
Mogłem trafiać.
Jestem skaner. Jestem skaner. Jestem... Nie jestem.
Oło. Tej rundy nie zobaczycie.
Ty tu może wychylisz? Nie wychylisz? No może tutaj będziesz? No widzisz? Nie wiem. Rzucę se tak. Rzucę se tak. Szczelę se tak. Nie szczelę. Nie pierniczę! Nie!
<laughs> Patrzcie, jakie skiny. Kupiłem go za 15 zł.
Księga Koheleta.
Fajny taki, czerwony.
Ja pierniczę, no nie umiem zakręcić wody, no nie wiem, jestem paralitykiem w ogóle, pomocy, dobicie mi 1000 subów w ogóle, chcę zarabiać na YouTubie, bo nie znajdę pracy w swoim życiu, no zdrowym. To jest za szybka reklama w ogóle kanału jakiegoś gówno, którego nikt nigdy nie zobaczy, zabijasz w ogóle ludzi.
Zabijam AWP-iarza ogólnie.
No to weź AWP i pokonaj drugiego. Została Ukraina, która ma 0 killi. Co się dzieje? Skąd on strzela w ogóle? On jest chyba u góry czy na dole? Nie wiem.
Gdzie jest ta wupa w ogóle? Dobra. Jest twoja wupa.
No nie wiem, pomóż mi. Ja pierniczę, dobra, zabijam ich. Nie wiem, dalej dropniesz mi AWP na spawnie, chyba że chcesz z nią zagrać, więc w sumie to nie wiem, twoja decyzja.
Może nie. O kurna.
No co ty robisz? No to nie było odpowiedzialne, nie wiem. Legion Anubisa. No już nie mogłem kupić, więc kupiłem 5-7, bo to było dziwne.
To dziwna gra.
Jest na dole!
Co robić? O kurna.
Na dole kartofel.
Nie wiem, boję się.
Nie giń. Wygrywaj.
Nie wiem.
Nie wiem, kurczak. To się nagrywa? Nagrywa się?
Nie wiem, co mam zrobić w tej sytuacji.
Nie wiem, może wygrać, zabić.
No nie wiem.
No ale muzyka jak z jakiegoś, nie wiem, Tommy Ramboa, Rocky Balboa.
Nie wiem.
Nie wiem, dopiero się nauczyłeś w ogóle mówić, kobieto głupia. Co ty gadasz do mnie, rosyjski kartoflu?
Fajnie mi disujesz.
<laughs> Nieśmieszne, zabijam. Jestem
Ja sobie plantuję tak. Chyba nie plantuję jednak, bo jestem głupi.
minus 32. No możesz plantować jednak, no nie wiem.
Ale nie mogę, bo się go bałem. Nie wiem, jak wystarczyłem.
Nie wiem. Pro. Ja pierniczę! Kupiłem sobie digla w ogóle.
No, mądrze.
No jak zabiję, to mądrze.
No jak zabijesz, to możesz. Oła, on mnie zabił.
Gdzie są ludzie? To mogło wyjść, a on nie dostał?
Nie dostał.
Ja pierniczę? Jak ty nie dostajesz kartoflu niebieski? Co? <laughs> Co to było?
<laughs>
Ja pierniczę! No 78 dostał.
Może się ruszaj. Ej. Ej, ty żyjesz? Pierniczy. Fajnie, zasłonisz mi cały ekran w ogóle.
To była najbardziej NPC runda w moim życiu w ogóle.
<laughs> Co to było w ogóle?
Ja nie wiem, ja próbowałem zrobić jak największego NPC to z samego siebie, człowieka. Czyli jak powiedziałem, jak pijany 60-latek.
<laughs> Trolujesz nam gierkę.
No jestem pierwszy, więc zamiast tam...
No ale trolujesz rundę, to prawie to samo.
No to siedź tam cicho, bulldoga francuski w ogóle. <laughs> Co to jest w ogóle bulldog francuski?
Co to znaczy w ogóle?
Nie wiem. Pójdę se polem, bo jestem złomek. Nie ma już przeciwników.
Gdzieś tutaj se.
Ciekawe.
Dostał trochę.
Bo dostał po mordku. Siema.
Siema. Może nie bądź NPC tam w tej rundzie. Ej. Piernicze, jak to zabiję w ogóle.
Gram w ogóle z jedną słuchawką na uchu, a drugą lizę. Nie wiem, jak to miałoby wyglądać kompletnie.
Aha.
Ja pierniczę w ogóle. Konsolę sobie odpaliłem cheaty nagle i teraz go zabiłem.
To nie zaciszy.
Nie wiem, podsadź mnie w ogóle. No podsadź mnie! Podsadź mnie! No co tu się dzieje? No ale wyszło chociaż dobrze, no nie wiem.
To
Ja sobie tam napisałem na czacie remix Matynia losowego. Żebyś tam energia mnie rozpiera, Fredzie where are you?
Remix Matynia? No wiem.
I nagle sobie śpiewa coś.
Fajne. Polecam serdecznie.
Napisałem to tylko dlatego, żeby nie napisać, żeby później napisać, żeby nie napisać. Przeciwnicy się ukryli.
Co on robi?
Clutch or kick?
On mógł wziąć moją broń.
No niech sobie bierze, mi to wszystko jedno. Jestem najlepszym AWP clutcherem w życiu, dlatego muszę to pokazać swoim narodnikom. I teraz robię... Co?
<laughs>
No ja pierniczę.
A to byłoby fajne, jakby to wyszło, ale nie wyszło.
No. Ja pierniczę, no. -1, to jednak go hitnąłem chociaż, więc nie możesz mnie oskarżać o moje błędy.
<laughs>
<laughs> Więc to było.
Nie wiem, kup mi może broń, bo ja w ogóle nie mam pieniędzy.
No dobra.
Takiego maka. Aha, no dobra.
No, do maka to ty sobie możesz zjeść Big Maca, śmieciu.
No chętnie bym zjadł w ogóle, nie wiem, czemu się wyzywasz.
<laughs> Ja pierniczę. Tak. Nie wiem, bije mnie ze skara.
Nie trafię.
No on dostał tam. Giniesz teraz. Ja pierniczę? Jak ty nie giniesz? Ja pierniczę?
Jak ty trafiłeś go?
No nie wiem w ogóle. Bo ja jestem w klaczu 1 na 2 za wódką. To ja zawsze wygrywam takie.
Fajny bait, taki mądry.
Mogę go trafić? Ale teraz trafię.
O. Ostatni nabój. Ale sobie biegasz mądrze. Co się dzieje? Dobra gra.
Nie! Nie!
<laughs> Ja pierniczę.
Nie chciałem tak! Nie chciałem tak!
<laughs>
<laughs> Co się dzieje? Ja nie wiem.
Najmądrzejszy gracz za łupą w Polsce.
<laughs> Pomocy. Mu ho, ho, ho. Zjadłem świnkę morską na kolację. Bo ja się poczułem jak jakiś bohater amerykański. Dobra, no to
Minus 99 ogólnie. Ma 1 HP.
zabijam go flashem. W ogóle tego karpia trzeba ogłuszyć.
<laughs> To w ogóle finałowa runda, to tak beka, że broń wywalasz. Dobrze.
Koniec filmu, śmiecie.
Gdzie jest moja ranga?